Są chwile, które na zawsze nas zapadają w pamięć. Moja skończyła 25 lat w dniu, w którym moja siostra dostała kluczyki do nowego BMW, a ja dostałem butelkę tanich perfum, takich, które pieką oczy i kosztują mniej niż porządny lunch. Jednocześnie wstałem od stołu i wyszedłem z restauracji, nie oglądając się za siebie. Rok później rodzice poprosili mnie o spłatę zaległych rat kredytu hipotecznego za dom, który w testamencie miał już właściciela, moją siostrę bliźniaczkę. Ale przejdźmy do części, bo tę historię warto opowiedzieć spokojnie. Nazywam się Anastazja, ale ci, którzy naprawdę mnie znają, nazywają mnie Nastya. Mam siostrę Aleksandrę lub po prostu Saszę, moją genetyczną drugą połowę, ale tylko pod tym względem jesteśmy tacy sami. Właśnie skończyliśmy 25 lat. To wiek, w którym powinniśmy nauczyć się radzić sobie z niesprawiedliwościami, jakie niesie ze sobą życie, ale niektóre z nich bolą zbyt mocno, by je ignorować. Podczas gdy ja jako menadżer sprzedaży w zwykłej firmie zmagałem się z trudnościami niekończącymi się dniami zimnych rozmów, arkuszami kalkulacyjnymi w Excelu i niekończącymi się celami, Saszę paradowała pod SUM, świątyni luksusu w Moskwie, sprzedając torebki, które kosztują więcej niż roczne pensje wielu ludzi. Obsługuje klientów, którzy bez mrugnięcia okiem płacą za akcesorium 300 tysięcy rubli, jak gdyby to była drobnostka w piekarni. Nasi rodzice, właściciele małej firmy budowlanej i fabryki drzwi, zarabiają na życie renowacją dworków na obrzeżach miasta. Mój ojciec kieruje pracami i negocjuje z klientami, moja mama zajmuje się rachunkami. Małżeństwo przez prawie 30 lat zbudowali skromne imperium, ale wystarczające, aby wybrać, która córka zasługuje na więcej. I wtedy nadeszła nasza 25. rocznica. Punkt orientacyjny. Ćwierć wieku. Aby to uczcić, moi rodzice zarezerwowali wykwintną restaurację na Nikickiej. Miałam na sobie moją najlepszą beżową sukienkę, kupioną kilka miesięcy wcześniej na wyprzedaży u Wostina. Saszę pojawiła się w designerskim stroju, który kosztuje więcej niż mój miesięczny czynsz i nawet nie musiałam pytać o cenę, żeby wiedzieć, że to absurd. Zawsze była standardem doskonałości w rodzinie, przyzwyczaiłem się do bycia cieniem. Kolacja poszła dobrze. Jedzenie było bez zarzutu, śmiech rozbrzmiewał echem i nawet ja pozwoliłem sobie na chwilę odpocząć. Babcia, jedyna osoba w rodzinie, która zawsze traktowała nas jednakowo, opowiadała historię z naszego dzieciństwa, a moi rodzice uśmiechali się dumnie i pytali o nasze plany. Aż przyszedł czas na prezenty. Moja mama wstała z enigmatycznym uśmiechem i oznajmiła: dziewczyny, w tym roku przygotowaliśmy dla was coś specjalnego. Wyciągnął dwa identyczne pudełka, tej samej wielkości, z tą samą kokardką. Moje serce przyspieszyło. Czy po raz pierwszy pomyśleli o nas obu w ten sam sposób? Otwierajcie się razem, zamówił mój ojciec. Saszę podarła gazetę ze swoim zwykłym podekscytowaniem. Ostry krzyk, mój Boże, to są kluczyki do samochodu.
Dałeś mi samochód. Podniosła breloczek do kluczy BMW, błyszczący, nowy i drogi. Otworzyłam pudełko drżącymi rękami. W środku maleńka buteleczka perfum, takich jakie sprzedają w promocji 3 za 2 po ustalonej cenie. Zapach uderzył mnie natychmiast, chemiczna mieszanina syntetycznych kwiatów, która paliła mnie w gardle. Stałem nieruchomo, trzymając ten śmieszny przedmiot, podczas gdy wszyscy klaskali Saszę, która skakała z radości, jakby wygrała na loterii. Nikt nie zauważył różnicy. Ani wujek Misza, ani ciocia Swietłana, ani nawet kuzynka Żenia, która zwykle wszystko zauważa. Gdzie jest samochód? Chcę go zobaczyć, krzyknęła Sasza, a mama rozpromieniona odpowiedziała, jest na zewnątrz, kochanie. Zaparkowali go tuż przy wejściu, żebyś mogła go podziwiać. Moja siostra wybiegła z telefonem komórkowym w dłoni, przygotowując się już do zdjęć, które za kilka sekund opublikuję w mediach społecznościowych. Siedziałem tam z tymi 300-rublowymi perfumami w rękach i próbowałem zrozumieć, jak w wieku 25 lat moi rodzice właśnie podarowali mojej siostrze samochód wart miliony, a mnie butelkę kolorowego alkoholu. Włożyłam perfumy z powrotem do pudełka, szczelnie zamknęłam wieczko i wstałam. Dokąd idziesz, Nastyla? Zapytał. Jestem moją babcią i jedyną osobą, która zauważyła moje odejście. Muszę zaczerpnąć trochę powietrza, mruknąłem, już kierując się w stronę drzwi. Przed wyjazdem usłyszałam, jak babcia mówiła do moich rodziców, to niesprawiedliwe. Oboje zasługiwali na to samo. Nie zrobiliśmy nic złego, odpowiedział ojciec. Nastya ma zwyczajną pracę, a Sasze pracuje w prestiżowym miejscu. Musi zachować pozory. Mimo wszystko to nie w porządku, upierała się moja babcia, teraz cichym głosem. Ale byłem już daleko. Na parkingu usiadłem w moim używanym samochodzie, modelu, który lepsze czasy ma za sobą, i przez kilka minut brałem głęboki oddech. Ręce nadal się trzęsły. Przez całą drogę do mojego maleńkiego mieszkanka na odludziu obsesyjnie sprawdzałam telefon, mając nadzieję, że ktoś ktokolwiek zadzwoni i zapyta, dlaczego przegapiłam własne urodziny. Nikt nie zadzwonił. Ani mama, ani tata, ani Sasza, która prawdopodobnie nadal pozowała obok nowego samochodu. To było tak, jakbym zniknął i nikt nie zauważył mojej nieobecności. Tej nocy, leżąc w łóżku, zacząłem wspominać każdą chwilę, jaka kiedykolwiek się wydarzyła. To nie był pierwszy raz. To była stała. Wmawiałam sobie, że nie jest tak źle, że przesadzam. Ale wspomnienia wróciły jak noże. Torty urodzinowe z imieniem Sashi, bo nie zmieściły się obydwa, te same prezenty, których nigdy nie było, dla niej lalka kolekcjonerska, dla mnie tania imitacja kupiona na rynku. 7 lat temu rozpocząłem płatny kurs na uniwersytecie, pracując w księgarni i stołówce uczelni, aby opłacić czesne i czesne. Prawie codziennie jadłam na obiad makaron instant i kupowałam używane książki na Avito.
Sasza nie zdała egzaminu wstępnego, ale moi rodzice bez wahania zapłacili za jej prywatny kurs, zakwaterowanie, a nawet kieszonkowe. Nie użyła żadnej siły. 3 lata temu przeprowadziłem się do wynajętego mieszkania, 50 tysięcy rubli miesięcznie, nie licząc rachunków. Za wszystko płacę sam, supermarket, ubezpieczenie samochodu, nieprzewidziane zdarzenia. Moja siostra też mieszka sama, ale to moi rodzice płacą jej czynsz. 60 tysięcy miesięcznie plus nowe meble i dodatkowe pieniądze na drobne wydatki. Ale te kluczyki do BMW w porównaniu z perfumami od ulicznego sprzedawcy przesądziły o tym. Nie chodziło tu o wzmocnienie charakteru czy miłość w różnych dawkach. Po prostu wierzyli, że Sasza jest warta więcej. Że jej sukces, jej szczęście, jej życie liczyły się bardziej niż moje. Od naszej rocznicy minął miesiąc, a nikt z rodziny się z nami nie skontaktował. Żadnych wiadomości, żadnych połączeń, żadnego znaku, że istnieje. Sprawdzałem telefon komórkowy setki razy dziennie, bojąc się, że coś przeoczyłem. Ale nie było nic. Moje dni ograniczały się do pójścia do pracy, powrotu do domu, oglądania seriali w kino Upojesk i próbowania nie myśleć o tym, że moja rodzina wymazała mnie, jakbym nigdy nie była jej częścią. Mówiłam sobie, że będzie mi lepiej bez tych dramatów, że ich nie potrzebuję. Ale to bolało. To za bardzo bolało. Aż pewnego dnia zadzwonił telefon komórkowy. To był Sasza. Prawie się rozłączyłem, ale ciekawość zwyciężyła. Cześć, Nastia powiedziała z podejrzaną pogodą. Nie uwierzysz, moi rodzice wynajęli mi nowe mieszkanie. Niesamowity penthouse na Petrowce, w samym centrum, z ogromnymi oknami i wszędzie blisko. Jasne, że go wynajęli, pomyślałam z goryczą. W porządku, odpowiedziałem sucho. Słuchaj, potrzebuję pomocy w przeprowadzce w weekend. Przyjedziesz? Muszę spakować kilka rzeczy i zabrać je tam. Odsunęłam telefon od ucha i z niedowierzaniem patrzyłam na ekran. Po miesiącu absolutnej ciszy zadzwoniła nie po to, żeby przepraszać, nie żeby zobaczyć, jak się czuję, ale żeby poprosić, żebym był jej przewoźnikiem. Nie mogę, przerwałem mu. Mam inne plany. I po raz pierwszy w życiu była to prawda. Jakie zobowiązania? Jej głos przeciął powietrze niczym ostrze. Jakby nic nie mogło być pilniejsze niż spełnianie zachcianek siostry. Osobiste zobowiązania, Sasze. Prywatne. To. Cisza po drugiej stronie linii trwała pół sekundy, po czym nastąpiła eksplozja. Żartujesz? Rodzina jest na pierwszym miejscu. Musisz wszystko odwołać i mi pomóc. Tak to działa między siostrami. Od razu rozpoznałem ten ton, ten sam, którego używałem od dziecka, kiedy czegoś chciałem i wiedziałem, że w końcu to dostanę. Tym razem jednak moja odpowiedź padła stanowczo, niemal dziwacznie w swoim spokoju. Nie zrobię tego. I rozłączyłem się, zanim zdążyła zwymiotować kolejne słowo. Ręce mi się lekko trzęsły.
Nigdy nie odmówiłem Sashi. Nigdy. Przez lata rzucałem wszystko zmiany, marzenia, oszczędności, ilekroć pstryknęła palcami. Ale tym razem po raz pierwszy zdecydowałem się odmówić. Godzinę później telefon zawibrował ponownie. Tym razem był to głos mojej mamy, pełen rozczarowania już przed pierwszym cześć. Anastasio, co to za bzdury? Twoja siostra zadzwoniła z płaczem, mówiąc, że nie chcesz jej pomóc w przeprowadzce. Co się z tobą dzieje? Od razu do rzeczy, jak zawsze. Nawet bez cześć, córko. Powiedziałem, że jestem zajęty. Z czym? Ton był lodowaty, niemal oskarżycielski. To twoja siostra, Anastasio. Potrzebuje pomocy. Teraz ma samochód, ale co z tego? Zatrudnianie tragarzy kosztuje, a jej przyjaciele pracują w weekendy. Więc poproś o pomoc. Albo zapłać tragarzom. Pauza, która potem nastąpiła, była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Potem jej głos stał się ostry jak potłuczone szkło. Nie rozumiem takiej postawy, córko. Powinnaś się wstydzić. Twoja siostra tak mocno walczy w tym butiku, a ty z zazdrości odwracasz się od rodziny. Twój ojciec i ja ciężko pracujemy, aby dać wam obojgu to, co najlepsze, a tak nam się odwdzięczacie. To nie była zazdrość. To było wyczerpanie. Nie jestem zazdrosna, mamo. Po prostu mam dość tego cyrku. Mam dość udawania, że w tej rodzinie nie ma ulubionej córki. Mam dość płacenia za luksusy tych, którzy już wszystko mają, a sam płacę rachunek. Anastasio Siergiejewno, zachowujesz się jak dziecko. I udajesz, że nie wiesz, że Sasza własną pensję wydaje na drogie obiady i markowe ciuchy, podczas gdy ja od lat płacę jej rachunki za prąd. Cisza była teraz innego rodzaju, wynikała z wystawienia winy na światło. Kiedy w końcu się odezwała, każda sylaba była jak strzałka. Myślę, że musisz przemyśleć swoje priorytety. Rodziny pomagają sobie nawzajem. Tak. Rodzina pomaga sobie nawzajem. To nie jest tylko jeden sposób. I się rozłączyłem. Następne dni to lawina wiadomości i telefonów. Mój ojciec zostawiał wiadomości głosowe na WhatsAppie, nazywając mnie wstydem dla rodziny. Moja matka wysyłała na Telegram niezliczone SMS o tym, jaką jestem niewdzięczną i samolubną córką. Saszę bombardowała mój fałka wściekłymi dźwiękami, nazywając mnie okropną, małostkową, zazdrosną siostrą. Wszystko ignorowałem. Tydzień później cisza powróciła. I choć raz było mu dobrze. Lepsze niż krzyki, lepsze niż poczucie winy, lepsze niż wieczne poczucie, że jestem im coś winien. Podczas tych spokojnych miesięcy zrobiłem coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem, zaoszczędziłem pieniądze. Wyłączyłem automatyczne obciążenia, które płaciły rachunki Sashi. Otworzyłem osobne konto i zacząłem wpłacać, choć było to tylko 5-7 tysięcy miesięcznie. Wydawał się mały, ale był mój.
Wcześniej wszystko, co zarobiła, wyparowało w jej rękach 3 lata płacenia za prąd, internet, pożyczki, które nigdy nie wróciły. Saszę swoją pensję wydawała na obiady w eleganckich restauracjach, bo w pracy musiała dbać o swój wizerunek, na torby, buty i płaszcze z najnowszej kolekcji. A kiedy skończyły się pieniądze, dzwonił i marudził: Nastya, możesz mi pożyczyć 3000. Oddam w przyszłym tygodniu. Albo, skończyła mi się żywność, proszę wysłać 5000 na rynek. W przyszłym tygodniu nigdy nie nadeszło. Powrót był mitem. Ale teraz, nie obciążając przez to mojego budżetu, po raz pierwszy zobaczyłem, co mi pozostało, gdy przestałem finansować cudze zachcianki. Do grudnia miałem 80 tysięcy oszczędności. Nie była to fortuna, ale była moja, każdy grosz zarobiony moim potem, zaoszczędzony bez pytania o pozwolenie, bez uzasadnienia. Powietrze bez przeprosin. Sensacja była nowa. Wyzwoliciel. Rodzinna cisza trwała całą jesień. W październiku złożyłem ojcu życzenia urodzinowe. Brak odpowiedzi. W listopadzie wysłałem mamie SMS-a z okazji rocznicy ślubu. Nic. 25 lat imprez, śmiechu, rodzinnych zdjęć i nagle przestałem istnieć. Zbliżały się święta Bożego Narodzenia i po raz pierwszy przygotowywałam się do spędzenia ich samotnie. Aż do momentu, gdy lody przełamał głos mojej babci: Nastenko, kochanie, w tym roku obiad sylwestrowy będzie w domu. Byłoby mi bardzo miło, gdybyś przyszła. Ulga zalała mnie jak fala. Ktoś jeszcze o mnie pamiętał. Rankiem 31 obudziłam się wcześniej i przygotowałam ciasteczka czekoladowo-orzechowe, których nauczyła mnie moja babcia. Gdy miałam 12 lat, zapakowałam je w ładne pudełko i poszłam do niej. Sala była pełna wujek Misza z żoną i dziećmi, ciocia Swietłana ze swoim nowym chłopakiem, moja kuzynka Jenia pokazująca zdjęcia z wycieczki do Soczi. Było gorąco, było głośno, było rodzinnie. Pomagając babci w kuchni, usłyszałam, jak otwierają się drzwi frontowe. Szczęśliwego nowego roku wszystkim. Głos mojej matki. Moje serce zamarło. Wyszedłem powoli. Weszli moi rodzice, niosąc butelki gruzińskiego wina, pudełko z drogiej cukierni. I Saszę oczywiście w nowym płaszczu, chyba z najnowszej kolekcji 12 Stories, za który tym razem zapłacił nie wiem jakim pretekstem. Moja mama mnie zobaczyła i zamarła. Ojciec podążył za jego spojrzeniem, a jego twarz zamknęła się jak trzaskające drzwi. Podszedł prosto do mnie, a jego głos był na tyle donośny, że wszyscy usłyszeli. No cóż.
Kto zdecydował się pokazać swoją twarz? Nikogo nie porzuciłem, powiedziałem cicho. O nie. Ponieważ dla mnie odwróciłeś się od rodziny w chwili, gdy odmówiłeś nam pomocy. Twoja matka ma rację, jesteś samolubny i okrutny. Dołączyła do niego moja matka, a jej ton obliczony był na maksymalne zawstydzenie. Twój ojciec ma rację, Anastasio. Dlatego podjęliśmy decyzję. Przerwała dramatycznie i rozejrzała się, aby upewnić się, że wszyscy zwracają uwagę. Zmieniliśmy testament. Wszystko dom, oszczędności należy teraz do Sashi. To córka, która naprawdę troszczy się o tę rodzinę. Uderzenie zabolało, ale o dziwo, nie zdziwiło mnie to. Taka była ich logika. To twoje prawo, odpowiedziałem. Ojciec najwyraźniej spodziewał się łez, błagań. Kiedy nie przyszli, jego frustracja sięgnęła zenitu. To tyle? Nie masz nic więcej do powiedzenia? Co chcesz usłyszeć? Dokonałeś wyboru. Sasza zawsze była faworytką. Teraz to już oficjalne. Nie mamy faworytów. Protestowała moja matka, ale jej głos brzmiał pusto. Oczywiście, że nie mruknąłem. Sasza w końcu otworzyła usta, a jej ton był pełen pogardy. Gdyby nie twoja wieczna zazdrość, wszystko wyglądałoby inaczej. Spojrzałem na nią tam, w tym drogim płaszczu, z kluczykami do BMW w dłoni, mówiła o zazdrości. Ironia była tak silna, że prawie się roześmiałem. Nie jestem zazdrosny, Sasza. Po prostu przestałem udawać, że jesteśmy normalną rodziną. Jesteś nie do zniesienia. Ryknął mój ojciec. No dalej, dziewczyny. Nie potrzebujemy scen. I tak odeszli. Mama wzięła tort, tata wino, a Sasza. Sasza po prostu, jak zawsze, pozostała w centrum wszystkiego. Ale tym razem zostałem. Drzwi zamknęły się za nimi z ostrym kliknięciem. Cała wizyta trwała nie dłużej niż 10 minut. Kiedy w pokoju znów zapanowała cisza, wujek Misza zagwizdał cicho, to było ciężkie. Babcia nie marnowała czasu. Mocno mnie uściskała, a jej lawendowy zapach otaczał mnie jak tarcza. Przykro mi, moja droga, że to wszystko słyszałaś. Pokręciłam tylko głową, uśmiechając się. W porządku, babciu. Przyzwyczaiłem się do tego. Reszta Sylwestra była zaskakująca. Bliscy, jakby w ramach rekompensaty za zakłopotanie, wciągali mnie w rozmowy. Chłopak cioci Sveti opowiadał dowcipy, które rozśmieszyły nawet jego dziadka. Żenia i ja rozmawialiśmy o pracy, o jej walizkach prawie spakowanych do Tajlandii. Tak powinny wyglądać rodzinne święta Bożego Narodzenia. Żadnej dramaturgii, żadnego poczucia, że jest się nieproszonym gościem.
We własnej krwi. Mijały miesiące. Podążałem za swoją rutyną, pracą, oszczędnościami, ciszą nowego życia. Czasami babcia informowała mnie o nich, jakby mówiła o postaciach z telenoweli, których przestałam oglądać. Twoja mama znowu zadzwoniła i zapytała, czy nie możesz, wtrąciłam się z uśmiechem. Powiedz im, że jestem zajęty. Potem, na tydzień przed moimi 26 urodzinami, na kuchennym blacie zawibrował telefon. Znany numer. Prawie się rozłączyłem. Ale coś, może choroba, może cień nadziei, której jeszcze nie pogrzebałem, sprawiło, że mój palec przesunął się, by odpowiedzieć. Anastazja. Głos mojej matki brzmiał dziwnie. Nie było w nim typowego autorytetu ani protekcjonalnego tonu, który sprawiał, że poczułam się mała. Tylko prawie niezauważalne drżenie. Musimy porozmawiać. Możesz tu przyjść. To ważne. O czym? Zapytałem, wiedząc już, że nie chcę wiedzieć. Jutro. Proszę. Desperacja w jego głosie była czymś nowym. Intrygancki. A może po prostu żałosne. Wbrew wszelkim instynktom zgodziłam się. Brama skrzypnęła tak samo, ale dom wydawał się mniejszy. Ogród, niegdyś nieskazitelny, teraz między pęknięciami cementu pokazywał przerośnięte chwasty. Drzwi otworzył mój ojciec. Bielsze włosy, głębokie cienie. Dziękuję za przybycie, powiedział. Pierwszy raz w życiu mi za coś podziękował. Absurd sytuacji niemal mnie rozśmieszył. Siedzieliśmy w pokoju w tym pokoju, w którym przez lata próbowałam zasłużyć na komplement i spojrzenie, które nie wyrażało dezaprobaty. Teraz w tym miejscu śmierdziało stęchlizną i porażką. Zaczął ojciec, skręcając palcami serwetkę. Anastasio. Czasy są trudne. Budowa stanęła. Żadnych kontraktów, żadnych pieniędzy. Materiały poszły w górę, firma upadnie. Przerwała mi mama, drżącymi rękami, możemy stracić dom. Kredyt hipoteczny się spóźnia. Bank grozi aukcją. Czekałem. Wiedziałem, że to tylko wstęp. Potrzebujemy twojej pomocy, splunął mój ojciec, jakby słowa go paliły. Tylko do czasu poprawy sytuacji. Parsknąłem suchym śmiechem. Czy chcesz, żebym spłacił kredyt hipoteczny na dom, który jest już obiecany Saszy? Nie o to chodzi. Zaprotestowała mama zbyt szybko. To dla rodziny. Żebyśmy nie wylądowali na ulicy. A co z Saszą? Zapytałem, kochanie. Pytałeś ją już. W końcu zawsze była najważniejsza. Matka spuściła wzrok. Ona też ma trudności. Jej pensja ledwo wystarcza na pokrycie kosztów mieszkania i ślubu.
Ach, tak. Ślub. Dodał ojciec, jakby to wszystko wyjaśniało. Restauracja zarezerwowana dla 50 osób. Jest taka szczęśliwa. Oczywiście, że tak, pomyślałem. Podczas gdy wy dwoje będziecie tu ciągnąć się, błagając córkę, którą zawsze traktowaliście jak śmiecia. Nie mam zamiaru płacić za dom, który nigdy nie będzie mój, powiedział, wstając. Jeśli potrzebujesz pieniędzy, zapytaj swoją ulubioną córkę. Moja matka płakała. Nie były to ciche łzy, ale głośne, dramatyczne szlochy, ten sam teatr, który tyle razy oglądałem jako dziecko, gdy udawała zaniepokojenie, wypisując czeki na zachcianki Sashi. Stracimy wszystko, Anastasio. Zostaniemy na ulicy. Spojrzałem na nią, naprawdę spojrzałem, po raz pierwszy od lat. Ja też dużo płakałam przez ciebie. Ale moje łzy nigdy się nie liczyły. Twoje też nie. Wziąłem torbę. Przy drzwiach odwróciłem się po raz ostatni. Zapytaj Saszę. Przecież testament już jest sporządzony. Teraz mam kogoś, kto naprawdę chce być przy mnie. Kogoś, kto nie zna mojej rodziny i nie jestem pewien, czy kiedykolwiek pozna. Czasami zastanawiam się, co by było, gdybym się poddał. Gdyby spłaciła ich kredyt hipoteczny, nadal wspierała zachcianki Sashi, nadal odgrywała rolę wdzięcznej córki? Prawdopodobnie byłabym załamana, samotna i co gorsza, z jeszcze mniejszą samooceną, niż kiedykolwiek próbowali mi ukraść. Dziś, kiedy patrzę wstecz na tę urodzinową kolację, widzę, że był to najlepszy prezent, jaki mi dali. Nie tanie perfumy z dyskontu, ale brutalna przejrzystość. Ten moment, kiedy maska opada. Zniknęło na dobre, tak oczywiste, tak okrutne, że nie było już sposobu, żeby udawać. 25 lat zajęło mi zrozumienie, że zasługuję na coś więcej niż bycie czyimś planem B. Ale, jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Teraz śpię spokojnie. Płacę rachunki. Podejmuję własne decyzje. I otaczam się ludźmi, którzy mnie widzą, którzy mnie wybierają nie dla wygody, ale dlatego, że naprawdę chcą mnie mieć przy sobie. To uczucie zbyt piękne, żeby je opisać. Jeśli pewnego dnia nauczą się traktować mnie jak osobę, a nie jak pustą przestrzeń, którą należy wypełnić, kiedy im to odpowiada, kto wie. Ale nie czekam. Życie jest zbyt krótkie, aby marnować czas na kogoś, kto tylko wie, jak go znieść.